Cześć, witam. Bartek ze mną.
Cześć wszystkim.
Tak jak powiedziałem, jakieś podsumowanko by trzeba nagrać, powiedzieć, jak to w tym roku było, co to będzie w przyszłym. No nie, no nie powiem wam swoich planów, ale coś tam sobie pogadamy. Także sobie talerzujemy na spokojnie po kukurydzach, już jest pokoszone wszystko, co prawda były męki, jak wiecie. <laughs> Oj, było ciekawie, ale wszystko pomęczone, pokoszone. Teraz zostały jakieś tam talerzowania, jakieś tam oreczki, trochę mi dużo nowych robótek jeszcze nawchodziło z talerzowaniem, z oraniem. Się biorę teraz za takie tematy, bo wiecie, wcześniej kosiłem, to nie było nawet czasu na takie rzeczy, a teraz dopiero ciągnik idzie w ruch, nie? Godzinki lecą, bo jak kosiłem, to co tam, on stał, tyle, że chłopaki jeździli i wozili kukurydzę, to tyle było jego roboty, nie? Także to sobie zaraz pogadamy na spokojnie. I jeszcze taka nowinka chciałbym wam powiedzieć, bo to już jest plan troszkę długofalowy był, nie chciałem nic mówić, to od paru lat tak naprawdę się już toczyło. Jak wiecie, testowałem trochę te różne odmiany, nieodmiany różnych tam upraw. Nic wiele nie mówiłem, bo chciałem mieć coś tam sprawdzone, co nieco dla was i teraz wyszedł taki temat, że słuchajcie, zostałem oficjalnym dystrybutorem nasion. Głównie tutaj chodzi o nasiona Wronkowski. Także całą ofertę możecie u mnie kupić od Wronkowskiego. No i do tego też innych topowych marek tak samo, też można, nie? Ale no zboża tutaj głównie wyłączność jest właśnie Wronkowski, nie? To wszyściutko można u mnie będzie kupić i całą resztę tak samo tam, no poza zbożami możecie kupić. I to no nie to, że jakieś tam, wiecie, ja wam gdzieś tam sprzedaję z ręki do ręki. Normalnie wszystkie dokumenty potrzebne są załatwione, otrzymujecie ode mnie normalnie fakturę, jak w centrali nasiennej przykładowo, i macie do tam, wiecie, do agencji, do zwrotów za nasiona i tak dalej, nie? Jest full legal wszystko. Wszystko będziemy nagrywać jeszcze tam działać, nie? Z firmą, mówić co i jak. Tam wiecie, będę na mapce tych dealerów całych, wszystko będzie wpisane, a może już jestem, nie wiem, tam mieli chłopaki się tym zająć. No, także tu jest taka nowinka, no powiem wam, że trochę się ostatnio, no w ostatnim czasie, to już z 3-4 lata się tak zacząłem tym interesować dosyć mocno. To nasiennictwo, powiem wam, mnie wkręciło. Bardzo mnie wkręciło, siedzę sobie dużo w temacie, gdzieś tam spodobało mi się to. I tak te testowania odmian, nie odmian, gdzieś tam wyszły fajnie i teraz mam dla was sprawdzone. Mogę polecić to i tamto, a nie, że wam sprzedaję coś, a nie wiem co jest przykładowo, nie? Bo no to nie o to chodzi w tym, nie? Trzeba mieć towar dobry, nie? Nasiona naprawdę są, jeśli chodzi o Wronkowskiego, konkretna jakość, no Bardzo, bardzo jestem zadowolony z tego wszystkiego. W sumie to się tak jakoś kontakt z Wronkowskimi pojawił dzięki Krzychowi z Mafii Solec. Gdzieś tam się z Krzychem poznaliśmy, Krzychu już tu współpracował też z firmą i no i tak to wyszło, jak widzicie, no, że się trochę człowiek w tych branżach różnych gdzieś tam obraca, no i tak to jest, nie? No ale myślę, że na korzyść dla wszystkich to jest, nie? Że się człowiek rozwija, nie? Wszyscy możemy skorzystać, nie? Także tu macie pytania, to jakieś tam coś pisać do mnie śmiało. Numeru telefonu w życiu wam nie podam oczywiście, nie? Bo to jeszcze filmik będzie osobny na temat te szóstki, co to się działo. To sobie pogadamy coś, jak będziemy nim robić. Nie podam numeru. Jak ktoś jest zainteresowany pisać, będą konkretne jakieś tam rozmowy bez żadnego świrowania pajacerki, jak to często bywa z widzami, sobie żarty robią. To można rozmawiać konkretnie, a nie, że ja tam numer wam podam publicznie, a wy później sobie jaja robicie, wydzwaniacie albo jakieś tam, wiecie, no zawracacie głowę, bo no to nie o to chodzi w tym, nie? To traktujmy się poważnie, nie ma takiego dziadostwa robienia. A dobra, jeszcze wrócimy, Bartek, tu poprzeczkę zrobić jedną. Także no, temat z nasionami myślę, że zrozumiały. A co do tego roku, no rok był bardzo przewrotny, oj, nie no fajny rok, nie powiem, ja zadowolony jestem bardzo, no wszystko przebiegło tak, jakbym chciał. Moje plany od paru lat się realizują, każdy jeden, co sobie postanowię, to mi wychodzi, odpukać i tak oby zostało. No wiecie, no trochę, o, mamy przykładowo, typowo teraz widać, nowe nabytki, tak, ciągnik nowy, nowa talerzówka w tym roku, no to z grubych nabytków to takie rzeczy w tym roku były, jakieś tam parę pierdółek może tam było, gdzieś tam jakieś używane, jakieś tam klamoty, coś tam się wzięło też, ale to chodzi tu głównie o, wiadomo, grube sprzęty, bo tam jakieś tam gówienka, przyczepki, nie przyczepki, to tam się nie liczy. Także tutaj jest sprzęt, co robi robotę i no i sporo kosztuje też, wiecie, no i trzeba takie sprzęty, no to się planuje troszkę już z wyprzedzeniem, nie? No i no planowałem grube już, jak wiecie, zakupy, coś tam wiedzieliście, co nieco, nie do końca, ale coś tam mówiłem, że będzie grubo, no wszystko powypadało. No i na ten moment już jest koniec u mnie takich grubych wydatków, że typu ciągnik, kombajn, że naprawdę ze sprzętów już wszystko mam, co potrzebuję. Chwilę będzie przerwy, no co prawda pojawią się jakieś maszyny towarzyszące, jeszcze będzie parę nowych nabytków w najbliższym czasie, ale to takie, wiecie, już towarzyszące, współpracujące, drobniejsze maszyny, że w porównaniu z takim ciągnikiem to już jest nic, nie? No ale są potrzebne, no to coś tam się na pewno pojawi. Ale wiecie, no teraz trochę skupiam się na całkiem innym temacie, głównie chodzi mi, wiecie, o inwestycje, nierolniczy w ogóle z innej branży, no Będę coś inne miał teraz, no mam w planie, bo mam plany na jakieś tam, wiecie, przyszłościowe, lekko lata zawsze się myśli, coś tam jest zaplanowane i teraz się skupię na tym, nic wam nie powiem na razie, nie? Jak będziemy coś działali, to nie będzie żadna tajemnica, to się pokaże, nie? Ale no zupełnie nie z branży. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale to już nie ma takiego ciśnienia jak tu, bo tu mi naprawdę zależało jeszcze te maszyny trochę pokupić, powymieniać. Wszystko mi się udało, tak jak mówię, no pomyślnie i teraz z górki tylko sobie tam jakieś parę maszynek jeszcze podobierać, powymieniać i działać z innym tematem, nie? I też taka prośba do was, słuchajcie, bo wiecie, że no działam w branżach no różnych, gdzieś tam różne tematy robię. Rolnictwo tak naprawdę to jest tylko dla mnie zabawa, jakieś tam hobby bardziej, tak typowo, że jak mówię, u siebie robię w polu, nie? Bo ale opuściłem na asfalcie za szybko, <laughs> wał się wyczepał. I tego, i to wiecie, to jest hobby bardziej, no usługi wiadomo, no jakiś pieniądz z tego jest, ale różne inne rzeczy robię, budowlanki, nie budowlanki, no handle jakieś. Także prosiłbym was, nie bierzcie ze mnie przykładu rolniczo, jakby można powiedzieć, że czy tam nawet i usługowo, bo to są lata gdzieś tam kontaktów, znajomości, gdzie się poznawało ludzi, ma się stałych klientów w różnych tam działkach i to wszystko owocuje. Stąd, kurde, się przycisk nacisłem nie ten. To owocuje później, że mogą być takie nowe maszyny, że jest, wiecie, jest jak jest, nie? I jakoś nie mam powodów do narzekania, naprawdę, to jest odstawić na bok zazdrości, bo to jest zazdrość, to u mnie, według mnie jest najgorsze, co może być u ludzi, nie? Jak nie wiecie, skąd się coś bierze, to nie wypowiadajcie się, nie? To jest no troszkę inaczej, to jest inaczej może wygląda, nie? Na ekranie, inaczej jest w praktyce i tak naprawdę jakbym chciał w tym momencie żyć sobie spokojnie, mógłbym nic nie robić, siedzieć w domu bez wychodzenia z domu tak naprawdę zarabiać, nie? Jakieś takie się stworzyły, no, możliwości z czasem, nie? No przez różne gdzieś tam kontakty, znajomości, no YouTube też nie powiem, no też dużo to mi bardzo w życiu pomogło, to nie ma co ukrywać, ale no mógłbym nic nie robić, no robić, tak robić, ale typowo bardziej umysłowo przy komputerze, handle, nie handle, tego typu sprawy, ale no wiadomo, że ja bez roboty to bym nie wytrzymał, ja muszę robić to, co robię, nie? I jak się chce, no grubiej gdzieś tam iść do przodu, rozwijać, to trzeba robić to, co robię, bo mi to wychodzi i są efekty cały czas z tego, to jak ja mam tego nie robić, nie? Także no, to tak, wiecie, żeby ktoś się nie napatrzył, że nakupi sobie maszyn, bo Grzesiek tak robi i będzie robił pieniądze czy coś, że karierę zrobi. Nie zrobicie kariery, jak zaczniecie od niczego, bez żadnych kontaktów i tak dalej.
gdzieś tam pewnych robót, nie? To trzeba trochę czasu siedzieć w jakiejś tam branży, żeby tak było. Ja też zaczynałem przecież od Zetorów, Ursusów, pierwsze początki były, nie było takiego sprzętu też, nie? Później to z czasem się tak wszystko zaczęło rozwijać. Później YouTube jeszcze doszedł po jakimś czasie do tego, no to też, no nie powiem. No ale to tak jest, no myślę, że kto ma rozumieć, to rozumie to, nie? To nie jest... Ja sam jestem czasami pod wrażeniem, że to jakoś tak może człowiek sobie zgrać, ale to jest wszystko przemyślane. Ja nie robię, wiecie, coś tak pochopnie, nie wiem jak wy to widzicie, ale no ja dużo czasami myślę, mam jakiś plan, taki kombajn czy ciągnik, czasami było plany, żeby zamówić sprzęt, już coś tam się człowiek nakręcił, to później miesiąc czy więcej się nie spało po nocach, myślało, a czy to brać, czy nie brać, czy to warto, a czy mi to potrzebne, a teraz mam już takie myśli, czy mi jest potrzebne coś do szczęścia, bo już za dużo jest trochę tych klamotów i czasami powiem wam, że nie wyrabiam, znaczy nie wyrabiam, wyrabiam, ale już sobie myślę, po co mi to wszystko, nie? Jak wszystko jest już, nie? Trochę w inne tematy uderzyć właśnie trzeba. Z jednej strony, no, się chce robić, a z drugiej mówię, po co to? Miałem jeszcze jeden sprzęt kupić w tym roku, no, z branży budowlanej, ale tak sobie pomyślałem, nie chcę tego, bo ja nie mam czasu już na nic, nie? Cały czas tylko robię różne tematy. Mówię, jak ja to kupię, bo na to roboty miałem akurat dużo i dlatego chciałem to kupić, to ja już w ogóle nie będę wiedział, w co ręce włożyć, nie? Ludzi jako tako nie chcę, bo to z ludźmi jest nie robota, nic by mi to nie dało, wiem jak to jest. No, z Bartkiem sobie działamy, konkretnie robotę robimy i nam więcej nikogo nie potrzeba, nie? Bo ktoś powie, weź se ludzi. Z ludźmi nie wyjdziesz, człowiek nie myśli tak jakby się chciało, nie? Patrzy tylko, aby robotę no, zrobić i na odwal się najczęściej też, nie? I pójść do domu, a jednak sam jak przypilnujesz, to jest trochę inaczej, nie? I tak to by wyglądało. Roczek się kończy, ale my się nie zatrzymujemy, bo co? Kawałek też se piękny wybrałem, nie? Na nagrywanie i na robienie w ogóle. No ale niestety u nas takie kawałki są, że trzeba się trochę pogimnastykować i nic się na to nie poradzi. Co tam miałem wam powiedzieć jeszcze ciekawego? No... Także myślę, że z grubsza powiedziałem to, co chciałem. No żeby najważniejsze zdrowie tylko było, nie? To będziemy sobie działać. Bo nie sztuka się dobrze bawić, nie? No ale jak zdrowia nie będzie, to co z tej zabawy będzie?
Robota robotą, ale no. I też trochę chciałem sprzęt, żeby był właśnie wygodny do tego, żeby trochę sobie ulżyć wygodą, nie? Bo nie powiem, no tam ja mogę robić szesnastką, mogę bizonem kosić, uwielbiam przecież te sprzęty, nie? Ale jak tak się robi po 20 godzin na dobę, czy tam więcej, albo dużo więcej, zależy <laughs> jak się ułoży, to czasami już no chyba by człowiek miał dość jednak, nie? Wolałby sobie tak na nawigacji pojeździć, nie? No i tak jest, no. Coś tam trochę pola doszło też w ostatnim czasie. A wiecie, że ja za nabieraniem pola nie jestem nigdy za bardzo, bo ja w tym sensu nie widzę za bardzo. Mam inne swoje jakieś tematy i tego pilnuję. Pole to tak naprawdę jest hobbystycznie. Żeby sobie pojechać czasami, wiecie, porobić u siebie spokojniej, tak, bo u kogoś robić to też czasami jest inaczej, że sobie tam ktoś coś wymyśli i czasem musisz posłuchać, a ty byś to inaczej chciał, nie? A jak robisz u siebie, to wyrąbane, tak jak trzeba, ci się podoba, robisz sobie. No teraz z Bartkiem sezon na transporty różne wywrotki chodzą, mamy. Bartek teraz będzie miał święta wolne, to będziemy działać. Też myślę, nagramy jakieś akcyjki niedługo, nie? Także u mnie się, to nie jest podsumowanie sezonu, żadnego zakończenie sezonu, bo u mnie wiecie, że nie ma czegoś takiego. Po prostu jest sezon, wiadomo, żniwa i tak dalej, te sezonowe prace, no to są, tego, no tego się nie ma więcej. To się kończy i jest później następny rok znowu, ale takie roboty o tego typu, czy coś, czy budowy, to no jak nie przywali fest zima, cały czas idą i się robi, nie? I stąd się w tych sprzętach godziny robi takie, a nie inne, nie? Także to jest trochę inna bajka. To, no jest całkiem to inaczej wygląda. Czekaj, ja tam zrobiłem poprzeczkę, nie? Bo się zapominam coś. Rozkojarzony jakiś jestem trochę, bo tak sobie trochę myślałem w nocy, że jak to ten rok, jak to wszystko, nie? I tak człowiek spłoszony jest, jak zaskroniec w pomidorach. No i co, Bartek? Coś ja miałem powiedzieć jeszcze? My sobie gadaliśmy.
Nie wiem.
No to tak tyle rzeczy się u mnie działo w tym roku, że to jest ciężko streścić mi w ogóle, no. Raczej nie, no ogólnie ja jestem taki, że wszystko na plus mi, wiecie, pozytywnie wychodzi. Nigdy tam nie narzekam, nie marudzę, dobrze o tym wiecie. No miałem taki jeden moment, incydent, można powiedzieć, że trochę było ciężko ze mną. Nie z mojej winy to było, ale podniosłem się i jest dobrze. Jest, bawimy się robotą, sprzętem, cieszymy się, robimy swoje i się nie ma co oglądać, załamywać.
Tylko robić swoje, bo bez tego to ja bym przepadł przecież, wiecie, że ja bez roboty to jestem chory. Wiem, że świrem jestem, bo normalny to nie jestem, wiem o tym, ale krzywdy nikomu nie zrobię, jak mi krzywdy ktoś nie zrobi. Jak ktoś będzie dla mnie chujem, to dla niego ja jeszcze większym. Tak ze mną jest. Parę osób się przekonało. Ja zawsze do człowieka podchodzę z szacunkiem i no na starcie pozytywnie, a jak on sobie później wypracuje, tak ja odwzajemnie, nie? I krótka piłka jest. Nie mam wrogów raczej takich, żeby ktoś mi coś podpadł, nie? Ja po prostu ktoś coś mi się, jak mnie potraktuje, tak ja jego, ale raczej nie ma problemu z tym. Kto mnie zna, wie, jak ze mną jest. Także trzeba działać i mieć plany i nie marudzić, że coś się nie da, czy coś tam tak, czy tak, nie, coś się nie podoba. Robić trzeba konkretnie co roku i się nie patrzeć na kogoś też, tylko robić swoje, bo jak się patrzy na kogoś, to jest bez sensu, trzeba mieć swoją wizję na wszystko, nie? Także no, działamy sobie, roczek zamykamy, tak w cudzysłowie, nie? Bo nic się nie kończy, bo dla mnie to jest cholernie smutne, jak ja widzę na jesień, jak ludzie dodają przykładowo relacje gdzieś na Instagramie czy coś, myją sprzęty, koniec sezonu, tego, albo się jeszcze cieszą z tego, że koniec sezonu. A z czego to się cieszyć? Ja to bym się zapłakał, jak ja bym miał umyć sprzęt i on stoi do wiosny i ja nie mam co robić. Co ja bym zrobił ze sobą, nie? Ja bym wariację wtedy miał, bo ja wtedy mi się odpalają różne <laughs> akcje, że ja no wariat jestem, ja nie mogę siedzieć, bo mi odwala wtedy, nie? I dla mnie to jest takie przykre bardzo. Jak można sprzęt stać? No wiadomo, kombajn tam, opryskiwacz, sieczkarnia i tego typu tam różne, no będą stały, ale taki ciągnik, ładowarka, talerzówka to nie ma przystoju, tego się nie myje. No wiadomo, myje się, jak się ubrudzi, myć trzeba sprzęty dbać, ale nie, że mycie, chowanie i to stoi. Nie ma u mnie czegoś takiego, cały czas się robi robotę. I tak się układa u mnie zawsze robotę, żeby było, wiadomo, jak są te sezonowe, niesezonowe żniwa i tak dalej, no to wiadomo, najważniejsze jest żniwa, jest świętość, chlebek zbieramy. A na zimę takie roboty, co mogę odłożyć sobie, to odkładam sobie, załóżmy z klientem, jak jest taki, że się nie śpieszy do dogadania, że robimy na przykład jakieś tam budowy, niebudowy i tak dalej. Słuchaj, w zimie czas będzie wygodniej, nie na wariata, okej. No jak trzeba na szybko, to się robi, wiadomo, nie? Dobra, składamy się.
Także się robi. Bartek, tędy czy tamtędy mogłem jechać? A już jedziemy tędy, już pojechałem to. Przejedziemy tędy, to trochę tych dziur miniemy tam, nie? Dobrze mówię?
Tylko nie wiem, czy tam aut nie nastawali.
Nie no, ciągnikiem przejedziemy chyba, nie? Przejedziemy. Bo te drogi u nas, powiem wam, są tak rozwalone jak wszędzie pewnie w Polsce. Polne, że masakra, nie? Trzeba czasami sobie kombinować gdzieś tam, przejechać jakoś inaczej. No i tak to wygląda, no jak... Znaczy ciężko wszystko jest zebrać tak w głowie na raz, jak się tyle dzieje, no bo to jest jednak rok, jakieś wspomnienia, plany i tak, no, człowiek w głowie ma dużo, dużo wszystkiego. Jak myślę, że skończymy na razie i jakby mi się coś jeszcze przypomniało, co bym chciał wam powiedzieć, to się jeszcze odezwę, ale raczej wszystko powiedziałem, no naprawdę, to żebyście mnie gdzieś źle nie rozumieli, ja chcę zawsze dla każdego dobrze i dla siebie przede wszystkim, a jak ktoś tego nie uszanuje, to już jego problem jest. I tyle. Jest. Trzeba działać i myśleć, co się robi zawsze. Myśleć. I wszystko będzie dobrze. Także tymczasem żegnamy się, trzymajcie się, cześć. Jak coś, to się jeszcze odezwę.
Cześć.